Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale wideo na naszym kanale i standardowo, jak zawsze, jest ze mną Hubert.
Siema, siema.
I wpadliśmy na bardzo fajny pomysł, albo przynajmniej na taki nam się wydaje, że zagramy sobie skrzydłowe na każdych mapach i będzie to taka miniseria e, z właśnie z takiego jakby, dokładnie tak.
Jeden u mnie jeszcze. Wszystkich map C S G O.
Wchodzi.
On jest.
Wchodzi górę.
Ja się chowam. Patrzę C T.
Patrzy, wziął pakę? Ja, ja patrzę C T, patrz górę.
Aha.
Góra.
Jest góra.
Mhm. Nie wylej.
Zabijemy, zabijemy go, jak zeskoczy.
Tak.
No jest góra.
Kurde, nie może być takie skupienie.
Nie, nie, nie pikuj.
Zachęcamy do obejrzenia y, poprzednich naszych odcinków y, z dwóch nowych mapek. Jedna nam się bardzo spodobała, druga tak właśnie średnio, ale która i dlaczego, to sami zobaczcie, e, obejrzyjcie naprawdę bardzo, e, bardzo wartościowe odcinki. Graliśmy naprawdę dobrego C S A. Więc serdecznie zapraszamy.
Tak nam się przynajmniej wydaje.
Oczywiście e, w, możecie kliknąć w kartę i, i przejść. Spalił się, bo u ciebie. I przejść bez, bezpośrednio do naszych filmów oraz na końcu będzie w okienku adnotacja, żebyście sobie tam przeszli na szybko.
Aha, dwóch. Dwóch, dwóch, dwóch. Się wyładuje.
Wyszedł.
Ole, dostał.
Palę. Leży i góra.
Dobra, góra. Ja ładuję, ładuję. Nie są chyba ogarnięci jakoś bardzo.
Kurde, co ja zrobiłem? Dziwnie. Nice. Ej, nie, jakieś takie jakby miał jakieś mikrolagi, a coś.
To.
Ja nie wiem czemu właśnie. Nie no, teraz nie mam lagów, tam jakoś dziwnie wychylałem coś. Coś się musiało
Hmm.
spierniczyć.
Jak na razie brak oporu.
Serio słyszałeś, żeby on się wtedy spalił mi ktoś tu?
Od ciebie.
Jeden jest.
Jeden. A drugi. Wbijał mnie, hobby help.
Kurde, u mnie. On mi podleciał na szybko. Daj, dojedź go i plec masz.
Ale mi wywalił heada. Minus trzynaście.
Nice try.
Ej, ja ich muszę wyciszyć, bo mi denerwuje ten spam. Easy.
Hmm.
U ciebie dwóch.
O, mi wdał w skoku heada. Co jest?
Chowaj się.
Czekaj.
Niech, niech se zaplantują.
Mówisz, że aż tak im dajemy?
Mhm.
O, chujową pozycję.
Wchodzą. Low.
Dobra, koło elektryka.
No ładnie. Nie wiem, co ty robi dzisiaj robisz.
Łatwo. Co tu dużo mówić.
Nie mam, nie mam okazji fragować.
O. Ogólnie to planujemy zacząć znowu streamować. Więc jeśli...
Dokładnie tak. Wielki powrót świń.
Aha. Jest.
Znowu u ciebie, co jest kurwa? Pojebało ich. Zajebiste mało. Weszli.
C T.
Ta ściana kuźwa skanuje, czy nie? Bo już nie wiem.
Ja skanowałem ją.
Dobra, ale za ile on dostaje? Wychyl. Dobrze. Rzuci, rzucisz mi coś? Raz czy...
Gram. Nie no, graj ty, graj ty.
Ale A K czy...
Oni chyba nie wiedzą, że to jest dół, wiesz?
Nie, raz już jeden u mnie koleś był na dole. Znowu u ciebie. Fle mo mogę ci flashować i ty sobie wejdziesz, co?
Serio? To flash.
No.
Nie wiem, czy on go dostał, bo mnie obił. Dobra.
Patrzę co to.
Ja patrzę tu. Nie no, są nam idzie.
Leż. Faktycznie jakoś brak oporu.
Nie no, oni w ogóle nie strzelają. Gościu wychodzi i jakby mnie nie widział.
Może jesteś kuźwa duchem, hobby.
No może.
Kuźwa. Nie no, znowu góra. Chyba.
Mhm.
Co jest nie tak z tymi typami? Chcesz flashować? Chcesz wychylić, czy...
Flashuj, flashuj, flashuj. Szybko.
Leci. Ale nie kuźwa... Patrzą coś?
<laughs> Nie. Ja byłem tu sobie schowany, nie? Za tymi.
No wiecie. Hmm. Dziwne.
Idź ty tam. Żeby się nagrało coś, a nie.
<laughs> Ty, pójdą w dół. Idzie. Jeden.
Chcesz flesza?
Nie. Gin.
Ładnie.
Ej, oni nie wiedzą, co się dzieje.
Nie wiedzą. Nie wiem, jakim cudem oni na nas grają.
Przypominamy, że kiedyś mieliśmy globala, teraz nie graliśmy trochę i ma, o, Kubik ma orzełka, a orzełka w laurach, także... W poprzednim, w pierwszym odcinku, zobaczcie, jak możecie obczaić w dwóch poprzednich odcinkach, na jakie ranki graliśmy. A na jakie, a zobaczymy.
Czy był opór, czy nie było oporu.
A na jakie jestem ciekawy, jakie teraz gramy. Chyba koleś co robi? Z Zeusem, kurwa.
No chyba troluję. Dawaj nożem, nożem go, nożem.
Tutaj, kuźwa. Kupi, kurwa.
Co? <laughs>
Żeś stanął jak taka pipa, nie, i nie mogłem nic zrobić.
Co to w ogóle jest za paraolimpiada?
Nie wiem, dawaj noże.
Noże?
No zobaczymy, jak koleś będzie.
Dobra, to wy, wyłaź. Fleszyk.
Koleś jest góra. O kurwa, nie noże. Ej, o, ja dzisiaj nie będę dzisiaj grał.
Co jest, kurwa?
Przeszedł ci po lewo.
Kurwa, nic nie strzelam. To było takie rakowe, że...
No, aż, że aż się nagrało.
Że aż się nagrało, no.
<laughs>
Dobra, nie można trollować. Szybko to wygrajmy, żeby był fajny, krótki odcineczek.
Już, już był krótszy Hubert.
W sam raz do herbatki. Był krótszy, był. Wjeżdżamy.
O kurwa.
Jak ty tak szybko? Nigdy go nie dostawałeś tego flasha.
O C T?
Ty patrz górę, patrz górę, patrz górę.
Poszedł sobie.
Dobra, ja patrzę górę. Nie żyję. Dobra, za kominem. Nie wierzę, ale famas to gówno. siedemdziesiąt osiem mniej. Nice.
Dobrze. Nie.
G G.
Ja nie awansowałem. Hubert też niestety nie. Hubert ewidentnie w tym meczu prowadził. Zobaczymy jeszcze, na jakie ranki graliśmy. Hmm. Nuke fajna ma... E, co fu. Co to za ma... Vertigo ogólnie fajna mapa, ale bardziej nam się podobało, jak było site A, a nie B.
O, nasze rangi.
Ale nic, ale i nasze rangi, co dziwne, bo czułem, że w wcześniejszych meczach był większy opór niż teraz. No ale no nic. Dziękujemy wam bardzo za oglądanie. Myślę, wpadajcie na kolejne odcinki z tej serii. Jeżeli wam się podoba, to łapeczki w górę, subiki na kanale, subik na kanale, koniecznie z dzwonkiem. I co? Spadamy.
I to tyle.
Tak, dokładnie. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.
Para.